Siema, tu Live in Kłodzko. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonej chatce w Szczytnej. Jesteśmy razem z Young Commando i idziemy. Patrzcie, jakie to jest duże. Idziemy do środka, dawaj, dawaj. No idź.
O kurwa, pajączyna jeba.
Nie przeklinaj. Nie tak głośno. Nie tak.
Ale zachowano.
O, pa, jaki pająk duży. Przepraszam, pajączku. Ale patrzcie, tu mamy schowek. Przytrzymasz mi to? Ale fajne.
A się zesrałem tego pająka.
Nie przeklinaj, bo mam odcinek. Tutaj mamy kredens, ale tutaj będzie dużo pająków, ale to jest konkret. Uwaga, bo podłoga jest zawalona. Nie wiem.
Siema, z tej strony Young Commando, a dzisiaj jesteśmy na kolejnym urbexie w Szczytnej.
Ej, może się zawalimy na piwnicę.
Jest to...
Ej, jest wejście, no nie.
Jest to opuszczony domek, gdzie jest wejście.
Tam było wejście, a my się przedzieraliśmy przez te pokrzywy pół godziny.
O cholera.
No.
Tu zapalę wam światło, bo na pewno nic nie widzicie.
Tutaj są schody. Chodź tu.
O cholera, ty.
My tu wchodzimy. Jakieś ciuchy, tu mamy, macie kominek.
Ale to jest dobrze zachowane.
No, spoko to jest.
Chyba to jest pierwszy mój urbex, na którym jestem, który się
A nie, to jest idealnie zachowane. Nigdzie tak, na, na żadnym urbexie tak nie byłem, jak było zachowane. Tak dobrze.
Nawet woda jeszcze jest.
Idziemy na górę?
No.
Ej, uważaj, bo tu jest piwnica. Ale w piwnicy chyba nic nie będzie. Weź latarkę, daj latarkę. Bo to będzie ciemno. Tu jest szopa, chodź.
To jest jakaś... ten.
Ej, to na, na koniec szopę zwiedzimy. Aż się jąkam w ogóle. Patrz tu, na górę wejście. Wow.
Zajebiście.
To był warsztat kiedyś. Patrzcie, kredens. Patrzcie tam, tam była sarna. Tam sarna biegła. Było słychać przed chwilą. Tu mamy garaże takie dwa. Tu jest kredens, tutaj. Chodź tu mi poświeć. Wow.
Już idziemy.
To jest konkretny urbex. On chyba będzie miał z pięć sześć minut. Bo to jest naprawdę du...
Tu był warsztat ewidentnie.
Patrz tu, patrz tu, patrz tu. Kredensik.
Kredens, normalny, prawdziwy kredens.
Wow. Nice. To jest spoko. Chodź tu poświeć. Tam jest woda?
Tak, pełno wody tam jest.
Nice, nice. Chodź, chodź, chodź teraz do szopy może. Albo nie, pierw tu.
Czekaj, tu jeszcze coś jest.
Jeszcze na górze będzie.
Tu jest taki pokoik.
I się mi się tam nie chce wchodzić do środka.
Tu kuchnia była. Ej, chodź tutaj, bo tu klucze są. Tutaj było wejście. I tu, a nie, tu nie klucze, ale takie jak w domu rodzinnym po prostu. Stary domek rodzinny.
Jedno.
Naprawdę bardzo fajny. Zawali się czy nie?
Nie, ale...
Wow, ale wykończenia.
Kurde.
Zaraz, zaraz zobaczycie, coś wam pokażę.
Wygląda na strych. Jakie to jest kozackie.
Tu mamy takie wykończenia konkretne, jak w starych domkach. Tu mamy łóżko. Ktoś się tutaj wyprowadzał tak na, na szybkiego. Ej, obiekt ochrony solid. Tu mogą nas zgarnąć. Ej, tu mogą nas zgarnąć, bo tu solid strzeże to wszystko.
To musimy uważać.
No. Tu mamy szafę.
Się wystraszyłem.
Fajna szafa. Dobra, chodźcie tutaj.
Się wszystko zostało siebie.
Tu mamy drzwi. Stawiaj cicho nogi. Tu kominek był. Tu mamy drzwi. Tutaj jakiś pies kupę zrobił. Oczywiście to, to nie jest pies, bo to jakiś bezdomny pewnie.
Pewnie kot jakiś. Albo kot.
Albo kot. Idziemy dalej. Patrzcie tu.
No to zobaczycie strych. O, nawet obraz.
Jump point. Amerykańska walizka. Spoko. Patrzcie tu, tutaj musieliśmy się przedzierać przez to. Ale to jest konkret. Tutaj kominek następny. Ej, ja idę na strych. Cicho. Cicho.
To ja zobaczę.
No cicho, bo tu zaraz ktoś nas usłyszy stąd.
Trzeba się jest, jest
Chodź tam. Uważaj, patrz na nogi, gdzie chodzisz.
pokój, jak zwykły pokój, nie wiem, ja na strych nie wchodzę.
Tutaj była...
Siano, słowa prawdziwe.
Tu jest dywan.
To już wam pokazywałam, to jest jakiś klej.
Patrzcie tu. Tu mamy szafkę. Wow. Patrzcie tu. Weź mi tu poświeć. Chodź tu. Porcelana.
Tabletki jakieś.
Tutaj mamy y, kieliszki. Ciekawe, czy koniak jest. Wow. Ale fajne wykończenie.
Tu jakiś...
Sufit, patrzcie tu, szafeczka.
A, o kurde, i tego nie...
Czekaj, cicho, cicho.
Telewizor stary.
Telewizor, no ale rozwalony. Chodź tu. Tutaj ktoś sobie spał na tym. Tam jeszcze pójdziemy, tam jest jakaś szopa. I cicho, bo może tu ochrona przyjedzie.
Dobra, ci.
Patrzcie to. To jest niesamowite. Wow.
Dobra, to teraz szopa nam zostaje, nie? Na koniec. Patrz, poświeć mi tu, bo to jest porcelana. To jest, to są...
Widzicie, prawdziwa porcelana to jest jedyny urbex, na jakim byłem, który jest naprawdę zachowany.
Czekaj, szafeczka, ale fajna. Dobra, uważaj.
No i jeszcze flamastry jakieś, które zapewne nadal piszą.
Cicho, cicho, cicho. I nie, ja na górę lepiej może nie idę, co? To się zawali. Patrzcie, słownictwo polskie.
O, tu są takie chyba pieczątki takie podobno coś tak.
Dobra, nie, ochron, ochrony nie ma. Czekaj, idę jeszcze tam. Patrz, tu. Tu jest lustro.
Ja do lustra nie podchodzę, swojej twarzy nie pokazuję.
Patrz, tu, to są naklejki. Tu łóżko, cicho, cicho. Tu łóżko. Ale łóżko wielkie na dwie osoby. Łóżko ci powiem, że bardzo. Jest bardzo duże, bo na dwie osoby. Tutaj była szafa z lustrem.
Myślę, że pokazuję. Dobra. Za chwilę widzimy się już na dole.
Patrzcie tu. Tutaj jest solid jeszcze. A nie, nie widać, bo ja mam słabą jakość tutaj. Dobrze, my idziemy na dół. Zaraz się spotkamy. Cześć. Jesteśmy w szopie. I tutaj szopy mamy. Elegancko, tu jakieś stoliki były robione. Nie wiem, czy mnie słychać na nagraniu. Ja tak cicho mówię, żeby tutaj nikt nie przyjechał, żadna ochrona. Żeby nikt mnie tutaj po prostu nie usłyszał. Tam chyba byliśmy. Na górze. Dobra, jeszcze piwnica na koniec, chodź.
Będę dawał radę.
Nie.
O, policja tu przejeżdżała znowu.
Chodź, piwnica na koniec. Schowaj mi to. Ale patrzcie tutaj, tutaj.
No to policja tu tak jeździ co chwilę.
Tutaj ten filmik już ma osiem minut, on będzie spory. Dobra, idziemy jeszcze na koniec piwnicy, nie?
No.
Ale tam na górze było fajne. Świeć. Idziemy. No. Świeć. To idź, to idź pierwszy. Nagrywa się, nagrywa się. Wow, ale dużo. Idziemy.
Zimno jak w piwnicy. <laughs> I mamy tutaj instalacja to była. No i tutaj tak, także nic takiego poważniejszego nie ma. Ramka z okna. Nic takiego nie ma fajnego. I wszędzie byliśmy, na strychu, wszędzie. Także my się będziemy z wami żegnać. Do zobaczenia do następnego odcinka. Masz. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!